Dzień dobry, nazywam się Jakub Kucharski, jestem specjalistą do spraw sprzedaży w firmie ATMP. Jak działa głębosz? Głębosze bardzo dobrze spulchniają ziemię i przywracają jej strukturę do pierwotnego stanu, więc jest to coraz bardziej popularne, szczególnie w Polsce. Możemy spulchniać ziemię aż do 50 cm. Nasze głębosze wyposażone są w siłowniki hydrauliczne oraz hydroakumulatory. Głębosz wyposażony jest, tak jak wspominałem, w zabezpieczenie hydrauliczne. Wszystkie wersje posiadają dwa wały kolczaste. Jeśli chodzi o wymogi dotyczące mocy, tutaj ta nasza najmniejsza wersja, optymalna moc ciągnika to jest 120 koni, ale przy tych największych wersjach typu 2,5 metra, 3 metry, ciągniki w okolicach 150-170. No i wiadomo, przy tej wersji siedmiołapowej, no to już mówimy o mocy gdzieś 250 koni, w zależności oczywiście też od gleby, którą chcemy głęboszować.